Siemanko, dzisiaj znowu poszukujemy poroży. Tym razem mamy dużo większe pole. Tak. I tak jak było mówione, przy ambonach jest sporo tych poroży, więc przy ambonach jesteśmy. Przy jednej ambonie. Tam jest druga ambona, ich widzę chyba trzecią nawet, ale rozwalona. No, mamy dużo większe pole do popisu, więc jest większa szansa na znalezienie. A więc szukamy. Zobaczymy, co z tego będzie. Wejdę sobie przy okazji na ambonę. Dobra. I jesteśmy. <laughs> Tu poroży nie znajdziemy, niestety. Musimy szukać w las. Ewentualnie gdzieś na pola. Pamiętacie, co mówiłem, że jelenie i sarny gubią właśnie na początku wiosny? Tutaj macie skrawek tego. Jelenia i sarny gubią teraz właśnie poroża i się zaczął ten sezon. I się pomyliłem. To jelenie tylko gubią na początku wiosny. Sarny gubią gdzieś około jesieni albo coś właśnie obok tego. Na początku wiosny nie gubią. Więc tutaj się poprawiam. No tutaj w lesie raczej nie znajdę, bo chodzę, chodzę, chodzę i nic nie ma. Bardziej pójdziemy jednak może na pogranicza, pola z łąką oraz pola z, z lasem. No i tam może prędzej. Bo właśnie tak też można szukać. A tutaj nie ma nic. Ładny strumyk. Co z tego, jak poroży nie ma tutaj w ogóle nigdzie. Hop. No w takim gęstych lasach to będzie chyba ciężko poroże znaleźć, co prawda. No ale na polu też nie było, więc weszłem troszeczkę głębiej w las. No jak tu nie będzie, to jeszcze pójdziemy na po drugiej stronie, ewentualnie w ogóle gdzie indziej. No bo też, yy, też jest taka opcja. Idealne miejsce na bushcraft. Kto oglądał ostatnio odcinek z bushcraftu, ten wie, ym, że zacząłem zabawę niedawno z tym. Nie znalazłem poroży. A więc pozostało mi się z wami pożegnać, a więc do następnych filmów. Cześć!